Dla tych, co jeszcze nie wiedzą, trwa właśnie wyzwanie. Właściwie to jesteśmy już bardzo blisko mety, ponieważ z wyjątkiem dzisiejszej lekcji czekają nas jeszcze tylko dwie. Dzisiaj bierzemy się za supermarket, jutro będzie łazienka, a pojutrze przedimki dla zaawansowanych. W opisie filmu zostawiam dla Was link. Po zakończeniu wyzwania zostawię tam darmowe materiały z całego wyzwania, z wszystkich lekcji, zarówno ściągawki, jak i ćwiczenia. A teraz przechodzimy do lekcji. Słownictwo, które może Wam się przydać, gdy jesteście w supermarkecie. Cash register to kasa fiskalna. Receipt, paragon. Payment terminal, terminal płatniczy. Conveyor belt, taśma przy kasie. Trolley, wózek. Barcode, kod kreskowy. Basket, koszyk. Drugi panel, drugi i ostatni. Purchase, zakup jako rzeczownik albo nabyć, nabywać jako czasownik. Change, reszta. Counter, lada. Shop assistant, ekspedientka. Barcode reader, czytnik kodów kreskowych. Aisle, alejka. Cash, gotówka. Banknotes, banknoty. Coins, monety. I shelf, półka. I tak dobiliśmy do końca. Jeżeli uważacie, że lekcja była użyteczna, proszę zostawcie łapkę w górę. Oczywiście zachęcam też do subskrypcji z dzwoneczkiem. Na ekranie zostawiłam dla Was wszystkie namiary, to jest Facebook, Instagram, sklep z moim sztandarowym kursem Czasy dla wzrokowców. Jak już wspominałam na samym początku, przed nami jeszcze dwie lekcje, a potem test z kluczem. Dzięki serdeczne za uwagę, trzymajcie się i słyszymy się jutro.